Siemaneczko, z tej strony Agromati, jest ze mną Esmaniak.
Dzień dobry.
Dzisiaj znajdujemy się w grze um, Spintires, no i dzisiaj lecimy porować, Bartek, co?
E, czekaj.
Jak widzicie, Spintires MudRunner była tego, jest za darmo, to trzeba skorzystać. <laughs> I dzisiaj lecimy, jak widzicie, to są krazy, te ciężarówki, nie co to jest. Na pewno, to, chyba są może krazy, nie wiem. Lecimy sobie w dwójkę, ja ogólnie mam e, mniejszy zestaw, bo w sumie dwa duże by było... Co pan zrobił? Panie, coś pan. Ogólnie nie braliśmy dwóch zestawów dużych, ponieważ jak się zakopiemy dwoma dużymi, to będzie ciężko, nie? Jak się zakopiemy jednym, to będzie, wiesz, o co chodzi, nie?
Teoretycznie dałby sobie zestaw do wnętrza.
Panie, coś pan robi. Ogólnie mam nadzieję, będzie wszystko w porządku słychać, a jak nie, no to trudno, macie problem. <laughs> A gdzie jedziemy? Po drzewo najpierw, nie?
No, to...
Ej, my kiedyś graliśmy na państwie, my kiedyś chyba graliśmy razem już, nie?
E, farming ewentualnie.
Ale Spintires nie graliśmy razem?
Nie, nie nie.
Ja z kimś grałem i pamiętam, jechałem kierowcami, dwa kierowce zakopaliśmy. Panie, ja tu idę jak, jak, jak dzik chyba.
O panie, jedynka plus idziemy.
A jak? A ty grasz ogólnie na tych, na biegach, że sobie wbijesz, czy po prostu automatycznych?
E, na automacie nie polecam, bo to jest ewentualnie bieg na ten, bieg taki bardziej na asfalt.
Ja na razie gram w sumie na automacie, bo wiesz, na razie się nie kopię, nie? To jest w porządku. O, najlepiej nagrasz na automacie, a chłop i tak tak dalej wbija biegi ręcznie, nie? <laughs> Ej, wiesz co, mamy to samo, ale nie wziąłem tej przyczepki z tyłu chyba, nie? Jo.
Mhm.
To ja sobie wezmę małe, to będzie to największe chyba, nie?
Znaczy ja mówię średnie, bo mm, największe jest jeszcze to. O, o, o dzień dobry. O dzień dobry pojazdy.
O, to, to, to fajnie. Dobra, ja sobie ogólnie dźwięk trochę ściszyłem, bo to jednak, kurczę, także odblokowujemy te pojazdy, czy na razie nie? Ło! Człowieku, co to jest? Jak chłop trąbnął. Jak się trąbiło?
Na H bodajże.
Na H nie.
Na F. F. No nie, zamieniliśmy świat, światła z tym, z Ostrobem farmingu.
Jo. Ciężko masz w sumie, jakby nie patrząc, nie?
No.
Ale zauważyłeś, to jest w sumie fajnie realnie, ponieważ w środku słyszysz głośniej pojazd.
A to prawda, i ci powiem, jest, jest ogólnie ogólna zmiana yy, względem Spinteresa oryginalnego, że jest, że jest kamera yy, tego, wewnątrz.
W środku, nie?
No.
Ale nie pasują mi te zegary, mi tak te zegary brzydko wyglądają, nie? Mm. No ale... O, tam kirowiec się wyłania. Da, tego zaplandekowany jak bizon, jak bizon na zimę. <laughs>
O, K siedemset, patrz, to patrz.
Panie, bierzemy.
Panie. Już na razie średnio potrzebny nam jest, jakby nie patrząc, bo... Ale lecimy, lecimy. A ja chyba będą wyścigi, kto będzie szybciej. O Jezu, moja ciężarówka.
Lecimy. Powiem ci, idziemy ogólnie przez rzeczkę, nie przez Wisłę idziemy ogólnie.
Przez, przez, przez Wisłę. Chyba w tego, rzeka Czarnobylska mi się wydaje.
No chyba jo.
Ale ogólnie jest D L C do Czarnobyla, ale chyba do normalnego, nie?
A to jest akurat do, do tego, właśnie do normalnego. Tylko to jest drogie strasznie ci powiem, nie?
No, no.
To chyba za darmo to weź.
Popchać pana? Ja to może popcham trochę, co? O. O, o, to, to, ale to idzie. A jak się włączało chudy, żeby robić zdjęcia, pamiętasz?
A ja nie wiem, to ci nie dam.
Hmm.
Czekaj, dałem jedyneczkę, nie pójdzie.
To panie. Idzie czy nie idzie?
Powoli idzie, ci powiem.
Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ej, niebezpieczne.
Wbijesz, wbijesz mu jedyneczkę, to pójdzie.
No, jeden na jedynce. Ogólnie też dawno nie grałem normalnego Spintiresa. Nie, ogólnie, to jest trochę sorry, jak będę czegoś nie ogarniał, bo nie pamiętam już. O, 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 to to, dobra, daliśmy radę.
Łez gaz mi czekaj, bo będę iść.
Chyba nie chcę iść, chyba ma focha. Do przodu jedziemy na razie?
No.
Czy, a gdzie le, lewo czy prawo?
W lewo.
W lewo, dobrze, nie ma problemu. O, tam kolejny e, pojazd do odblokowania. Natomiast... O.
O, Bizon stoi, patrz.
Ogólnie gramy tutaj, jak widzicie, dla Bartusia. Znaczy gramy na Bartusia serwie. Ej, chyba nie w lewo, bo tu nic w lewo nie ma, człowieku. Chyba w prawo. Panie, coś pan zrobił. Ło. A tu wziął tego. Nie, nie przyjmę propozycji twojej, dobra? <laughs>
A po co to komu?
No po co komu, nie właśnie. Dobra, lecimy. A oczywiście Bartka panie znacie, bo tu już nieraz na live'ach, jak wiecie, znacie go. Jest, jest maniak oczywiście. E!
Oczywiście śmieszek. <laughs> Od czasu oczywiście jak najbardziej.
To. Pamiętam odcinek siedemnastki na Sosnówce, na pewno jest.
Boż.
Na pewno wszyscy pamiętają, nie? <laughs>
A, pewnie.
Nowy kanał, ale nie, wszyscy pamiętają. Panie, ale to musi iść. A ogólnie dużo to jeszcze nam zostało do tego drewna, czy nie?
Do samego drewna nie, ale do tartaku to tak.
Dobra, damy radę. Tylko potem, wiesz, jednak to obcią... Ogólnie w tej grze jest fajnie, nie? Że jednak to obciążenie coś tam robi, a nie, że wiesz nic, nie? Pana popcham trochę, co?
Oj, oj, czekaj. Bo tam jedynka może pójdzie.
Pana popcham. Pcham pana. Tylko wiesz co najgorsze? Nikt z nas nie wziął paliwa.
Poradzimy sobie. Paliwo niepotrzebne, na rowerze jeździmy.
Dobrze, pewnie elektryczne mi się wydaje są. O ja, gdzie ja wjechałem? <laughs> Ja tu...
Panie, jedynka nie pójdzie.
Ja bałem się w tataka. To ja na trójce cisnę. <laughs>
Mówię ci, <laughs> daj mu jedynkę.
Manualną.
Myślisz?
No, ale jedynka i ten. I ten, ale no, no pierwszy bieg.
Dobra, mam jedynkę, no. Okej, jadę, bo sobie przełączyłem. Na jedynce faktycznie jednak idzie, nie? Ile to mam biegów? A pięć, okej. Dobra. Wyłączamy sobie. <laughs>
Jezus, popatrz pod drzewo.
Drzewo się wykło. Ej, zgasł mi silnik.
Panie, w wodzie, kurde, ro, ropa jest lana. Gdzie to jedziesz? W baku.
O, dobra, zagadał. Cie- dziękuję. Tam miło z twojej strony, że zagadałeś.
No, no bardzo miło, nie?
A jak się teraz wyłączało tą manualną?
No, bierzesz tego, bierzesz sobie na e, prawy dolny. Masz.
Ale chcę wyłączyć, żeby mi wbijało automatycznie.
No to bierzesz sobie oprawiony ten bieg. Na A. Rozumiesz?
Mm. Jeszcze raz.
Ale masz ogólnie odpuszczenie biegów, nie?
No.
Masz, masz jedynkę, R i jedynkę plus.
No.
No to bierz sobie na A.
Dobra, okej. Dobra, już już kumam, bo mówię jednak, mówię, w tą grę trochę nie gram. A gdzie ty pojechałeś?
Czekaj chwilę, bo, bo nie daję rady.
To dobra, to podczep się, co? Ja cię, ja cię wyholuję. Czy o drzewo gdzieś pojechałeś? O drzewo wziąłeś, nie?
Mhm.
Ale w ogóle nie widzę twojej liny, nie? Pozdro. Ale na jedynce ma ciężko w tym błocie, powiem ci. W sumie taka, taka typowa jesień jak u nas, teraz w realu.
No panie, jedź, nie? No.
Bo też błocisto. Ogólnie jak będzie Bartka trochę za cicho słychać, to przepraszam.
Nie, bo nie ma błota, jest jak zwykle.
A jak? Dobra, jedziemy, ale to co? O, jesteśmy. Na stacji benzynowej, zatankujmy się, co? Jo.
Cały to, nie?
A panie, to trochę paliwka bym chciał. A jak się tankowało teraz?
Jedziesz i wstajesz tam.
Dobra, już.
Jest drzewko wyrwałem.
Dobra, zatankowany. Gdzie teraz jedziemy, panie Bartku?
Eee, czekaj, ja będę to może jakoś...
Na prawo?
Ja ci tam jakoś może dojadę. Postaram się, wiesz?
Okej.
I ci powiem.
Ja się cofnę, zobaczę, gdzie ty jesteś tam. Ogólnie odcinek nagrałem na spontanie, bez żadnego przygotowania, więc jak coś. <laughs>
A po co to komu?
No po co to komu, tak? Na spontanie najlepsze akcje, tak?
Dokładnie.
Czy trochę to odjadę, nie? Dobra. To ciśniemy dalej, nie? Jo. Ej, tu drogi nie ma już.
Dobra. Panie, zgaśnie zaraz.
Tam nie ma drogi.
A czekaj, teraz idziemy ogólnie... E, tu, czekaj, tu tędy, tędy. E, ten, tędy, tędy. Tędy, tędy, tędy i tędy.
Czyli?
E, czyli czekaj, czyli prosto.
Prosto przez te, te tataraki.
Czekaj, panie w lewo, stój, pan stój, stój! Wziął tam pojechał.
O, o Boże. Stój. <laughs> Ej, ja nie cofnę się po tą górę.
Czekaj, cofam. A teraz kogo?
Dobra, jestem chyba, nie? Jestem, udało się. Ja coś tam pamiętam z tej gry jeszcze. W sumie tak szczerze chyba nie grałem ponad rok normalnego, nie?
No ja grałem pierwszego Spinteresa. A to wyszło do D L C.
No to żadnego D L C nie kupowałem w sumie.
Darmowe oczywiście, żeby było.
No tak, za darmo to bierę, tak? A co tam było? W tym darmowym?
E, nowa mapa i parę pojazdów.
Hmm. Ej, są do MudRunnera już mody?
E, są, tylko że na, na Epiku to nie działa.
O. To trzeba normalnego nagrać. Znalazł w modach. I k- ja bym woził tak, ja bym woził M T Z-em.
Uuu. Drzewo.
<laughs> Nie tu? Ja, ja się bawię w tartak jak coś.
Panie, wygrywaj.
No nie, chyba tego seria od zera do, do drzewa. A tu kamieniste są. To trzeba będzie tego kamienie pozbierać kiedyś. Ja tu pana pcham tak przy okazji. Lubi pan pchany być?
Udałoby się, tak.
O! Ej, ja z mostku zjechałem!
O, to wróciło w las daleko, panie.
Panie, coś pan zrobił. A wiesz, jak się prowadzę ładnie? Od tyłu. Boże, choinkę. Chłop, chłop nie z... A myślałem, że tego. A grasz na kierownicy, czy teraz normalnie? Na klawiaturze?
Na kierownicy, tylko że powiem ci, gdzieś tam ponad drzewo teraz.
No, ogólnie jest taki gościu, który streamuje z F S-a, nie? I ta kierownica ma, wiesz, ob-, obok mikrofonu i tak to jęczy, że masakra, nie?
Jezus. No patrz. Widzisz.
No tak.
Ładnie.
A jak?
Pana ludzi.
To jest mostek? Nie, myślałem, że coś mi się wydawało. Ogólnie wiesz co jest kiepskie? Że... Nie, fajne jest to, że w kabinie się nie wychylisz jak w farmingu, wiesz, o trzysta sześćdziesiąt stopni, tak jak to zrobili jak w Eurotrucku, nie? To jest fajne.
Ano.
To jest też fajne, żeby...
On nie gaś mi jedź, zaraz się nie wdup, panie.
Panie.
Będzie załamana cała.
Ch-, chyba rę-, to chyba coś ręka nie umie biegu złamać. E, złamać biegu, w-, w-, wbić biegu, co ja gadam.
Panie, gałka nie złamała zmiany biegu, panie, nie ma. Nie ma czym.
Trzeba przykleić jakąś nową.
Widzisz? I nie ta przyczepka jaka mała, ale robi obciążenia, nie?
No, jadź pan dalej.
To chyba pana będę wymijał. A nie...
Panie drzewo, uważaj pan.
Panie...
Tu drzewo.
Ja tak chciałem sobie tu przyjechać. Bo ja mówię, ja tu się bawię w choinko, jak choinki zrywam na święta, nie?
Jo, trzeba już.
Już trzeba, bo to już grudzień. Pewnie ten odcinek zamiast moje stawianie będzie pewnie za pół roku, więc nie sugerujcie się tym. <laughs>
Jest taka możliwość.
No bo ja ogólnie nagrałem trochę na zapas. A potem wiecie, nie ma czasu, a potem jeszcze co wystawiać, nie? Ja teraz pojeżdżę troszkę ze środka, bo ze środka też jest bardzo fajnie. Szkoda, że nie w środku nie widać, jak gościu zmienia, wiesz, bieg, tylko cały czas kręci kierownicą, nie? To jest trochę smutne. Bo jednak jak sobie masz tą kamerę, wiesz, z wewnę- zewnętrzną, to widać, nie? O, tu...
O, co ja mam?
O, co to za machina, panie?
Dobry.
Dobry. O Boże, mam czterysta uszkodzeń. Ej, a tam...
Co zrobił?
A tamten jest? Ma tam tę przyczepkę do tego, do drewna, tamten duży, czy nie?
A nie wiem, ale tu masz szczególnie. Jakiś pojazd.
Co mówisz?
A tu masz jakiś pojazd jeszcze. Obok.
Ja sobie zmi... Chciałbym zobaczyć, czy...
A tu masz Maza, dobra.
Co mam?
Maza. To Mazda jest ogólnie.
Ten nie ma przyczepy, nie? Nie mogę nic tu dać, nie.
Tak średnio.
To chyba muszę tym, co jechałem, mi się wydaje.
Poradzimy sobie spokojnie.
Naprawić się da, bo on ma siodło do naprawiania. Naprawiłem tamtego, spokojnie, dobra.
O.
Boże, na hamulcu ręcznym cofam. <laughs> Gdzieś ty pojechał?
No to naprawię czterysta kami, tak wiesz.
No. O, po drew, po drzewko jedziemy, dobrze.
Ja mam ciebie ogólnie tego. Mam ciebie ogólnie obraza, czy to?
Co mówisz?
Ja mam ogólnie ciebie y, o, o jaki pojazd?
No taki jakiś ten. Mm, tu muszę załadować.
Jakiś taki biały, nie?
Nie wierzę.
O.
Nie mogę nie załadować.
Musisz.
Należy zamontować nadwozie skrzyniowe.
A weź krótkie. Spróbuj.
No tak samo. Ja pier...
Aha. Odcinki z pytania najlepsze.
Ty możesz? A tam to małe coś z tą przyczepką nie może? Stój.
Ja mogę.
Czyli trzeba mieć do długiego albo krótkiego trzeba mieć też tą przyczepkę. Serio.
No do krótkich trzeba mieć te.
Mamy skrzynkę, a do średnich trzeba mieć czapkę. Drugi.
Nie.
Dobra, bierz tam Mazda. Będzie się wyciągał.
Zmień pojazd, stój. Czemu nie mogę się do tego pojazdu cofnąć? Ej, czemu nie mogę się do tego... Widzisz, ten taki pojazd stoi z tą przyczepką taki, nie?
Mhm.
Czemu ja nie mogę tego zmienić? Czemu nie mogę do niego...
S S masz ogólnie ten, masz, masz, masz ogólnie mapę. Nie wiem, czy wiesz.
Ale patrz, mam tutaj C dwieście pięćdziesiąt pięć, nie? Obok.
No.
Czemu nie mogę do niego wejść? Nie odkryłeś go?
Bo to mój jest ogólnie.
A nie mogę do niego wejść?
Tak średnio chyba.
A jakbyś ty wszedł do tego, którym ty jedzie, ten, który stoi, ja bym pojechał twoim, da się tak zrobić?
No nie.
A spróbuj. Do tego, co tu stoi.
Nie da się niestety.
Jak się nie da? Musi się dać.
Nie da się.
Mm.
Ewentualnie może będzie z tego. Kurde. Jak to, jak to zrobić? Pytanie.
Dobra, to nic nie zrobimy chyba, nie?
No nie.
Dobra. Oj, zapomniałem, myślę, serio, to jest moja wina, ale dobra. Dobra, ja będę jechał tym wielkim, najwyżej będę cię ciągnął, co?
No.
To poczep się od razu, co? Dawaj pana linkę.
Okej. Robię aktualnie drogę. Jak będziemy jechać ogólnie.
Dobrze.
Tędy, tędy tutaj, tu, tu. Dobra, lecimy.
Gdzie jedziemy ogólnie?
Ogólnie prosto.
Dobra. A jak się włącza blokada dyferencjału na R? Nie.
Na E.
Nie na S A W D.
Na Q.
A jo, no dobra. Patrz jak to zaraz będzie, ale szybciej jedziesz chyba dzięki mnie, nie? Jo. Za chwilę panu Łośki porywasz.
Prawo.
W prawo? O, pań, ale też w sumie ciekawa akcja takie te, nie? Gdzie teraz?
No.
Bo nie mam... Prost?
Prawo. Dalej.
Dobra, bo nie mam mapy włączonej.
Nie prawo, teraz prosto. Droga tutaj.
Dobra. A, to idzie, panie. To taka linka nierealnie przymocowana trochę, to by mogli poprawić, nie? No jest taka, no... No ale nie będziemy się też czepiali, nie? Bo tak nie wolno.
Panie.
Jaka darmo jest, to chcesz.
Tak. Ha, idzie, teraz tu chcesz jechać.
Nie, droga, nie, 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 czy ty widzisz.
<laughs> Droga tu jest?
A na prawo.
A jo, dobra. Jo.
Wziął, uderzył
No, chociaż nie jest nudno, co ty chcesz? Dobra.
A nie. Nie może być.
Tutaj, nie? Jo. Tylko wiesz co jest teraz najgorzej? Ten, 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 to jest taki grubas, nie? A twój jest taki chudy w sumie. A już idzie tego ciemnica jaryzelska.
Weź tam lampki może co? Dałaby się.
Włączyłem, spokojnie.
A mój kurde, jedź ty dawaj się.
Złe połączenie? Czemu złe połączenie? Jesteś Bartek?
Nie, nie.
Mam pi masz ping sześćdziesiąt sześć tylko. Ale to mój się gotuje już tutaj, nie? To jest jakiś czołg chyba. On z Czarnobyla tam pewnie pomaga przy tym.
Jeszcze.
No nie. Wiesz co w sumie? Gdybyśmy je...
Tego, z cmentarza.
Gdybyśmy jechali... Gdzie teraz? Lewo czy w prawo? Lewo, nie?
Lewo, lewo.
Gdybyśmy jechali w sumie dwoma załadowanymi, to by było ciężko. Chyba na tak lepiej pojechaliśmy, szczerze. Bo to by było ciężko, mi się wydaje, nie? Mam gaśnicę nawet, a masz gdzieś tam gaśnicę pan? Czy ty masz bez P H P?
A po co komu?
A po co komu? Najwyżej się spoli cały las, nie? Uwaga, tu jest mostek.
Łe, czekaj, dobra.
To jest mostek.
Pociąg.
Poszedł pan? Poszedł! <laughs> Chyba przypadł, a nie poszło, co?
No było ciekawie, ale, ale uratowali.
Gdzie mam jechać teraz? Prosto?
Prosto, prosto,
Już drogi nie ma.
Panie, wyryjem.
W sumie musiałem bieg wrzucić.
Teraz na lewo, nie?
Idzie, idzie, idzie. Jest w porządku. A teraz? Prosto, nie?
Teraz na prawo.
Na prawo. Panie, coś pan.
Łe, czekaj, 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 tak prosto było. Czekaj, stój.
<gasps> Boże.
Dobra, weź tak pociągnij, co? Normalnie. O, dawaj, dawaj, dawaj.
Co ty robisz?
Będę drugi raz.
<laughs> Stój. Stój, Stój.
Dawaj, ciąg.
Już.
Połamany cały. Drzewa nie ma już.
To co teraz?
Ja nie wiem.
Bez, bez drzewa nie jedziemy.
No nie wiem, no. No drzewa nie ma, ukradli.
Ukradli. Tragedia wielka.
Ja z nim się kurde zakopać, dawaj.
No, fajlowy odcinek musi być, nie? No weź tą linkę tego, o.
Patrz. Na koniec odcinka jest prosto.
Ja jadę, no.
Idziesz z góry zawalić, patrz. Jedziesz zawalić z góry.
Tak, osiemset uszkodzeń, koniec. Nie mogę jechać, już mam osiemset. <laughs> Ile masz uszkodzeń?
dwieście.
A ja osiemset na osiemset. Tak więc co, my wam dziękujemy za odcinek.
Zakopali się.
Trzymajcie się, na razie, cześć. <laughs>
Cześć.